Jak skończyć z aferami w Polsce? Afera goni aferę. Mieliśmy aferę taśmową, po której prawie upadł rząd. Mieliśmy aferę zegarkową, gdzie poleciał minister. Obecnie mamy aferę wizową, gdzie też pewnie rząd zapłaci w wyborach. No i co było charakterystyczne? Charakterystyczne było to, że te wszystkie afery nie dotyczyły tylko polityków, ale też ich otoczenia, osób działających szarych, a przede wszystkim urzędników, którzy ich otaczali. No ale nie myślmy sobie, że ci urzędnicy to byli tacy fajni i porządni. Pani Jagoda miała romans z naczelnikiem, Waldemarem, nikt nie zwracał uwagi, ale nie wiedział, że jedni i drudzy mogą być szantażowani. Pan Czesio sobie tutaj kręcił lody na boku, szantażował panią Jagodę, tak, bo miał jej zdjęcia z, z nocnego klubu w Monachium i tak dalej, i tak dalej. Praktycznie wszyscy są umoczeni, upoprani. To ktoś wziął na przetargu, to ktoś jak był w, w małym układzie, to musiał przynieść pieniądze, tego skorumpowali, potem brał większe, potem dostawał swoją dolę. I tak szczerze powiedziawszy, to gdzieby nie ruszyć, to niczego się nie zmieni, ponieważ zawsze będą siły, które wiedzą o tym, że oni robili przekręty, nie są zainteresowane, żeby to ujawnić, bo mogą na nich wpływać, a ci ludzie są w klinczu, choćby nie wiem co zrobili. Ale to nie jest tak, że nie ma rozwiązania. Świat dawno wymyślił to rozwiązanie i nie zastosował już pierwszy raz. Jest to amnestia. Amnestia, w której określamy: wszystko, co było dziesięć lat temu, ulega przedawnieniu w zakresie właśnie łapówek, tego wszystkiego. Wszystko, co było w tym okresie dziesięcioletnim, który obejmuje amnestię, zostanie ci podarowane. Będziesz mógł sobie zgłosić tą kwotę, którą dostałeś i ją zalegalizować i wprowadzić ją spokojnie do obrotu, zgłosić wszystkie nepotyzmy, zgłosić to, że kogoś się szykanowało, zgłosić to, że komuś się robiło pod górkę, że kogoś się mobbingowało. Wszystkie kary zostaną zapomniane w ramach tej amnestii. Ale jeden warunek. Po pierwsze, przystępujesz do amnestii, to poza tym, że zgłosisz wszystkie te nieprawidłowości, opiszesz, z kim to robiłeś, to jeszcze opiszesz cały proceder, jak to dokładnie wyglądało. Kto komu, kto jak dawał, w jakich warunkach, jak to było zorganizowane. Te twoje protokoły będą tajne. Dajemy ci gwarancję, że nie wyjdą na jaw, kto kogo szantażował, kto z kim spał, kto brał w łapę, kto kogo mobbingował, kto pisał świństwa, kto robił prowokacje, przez to ktoś stracił robotę. Wszystko zostanie wam zapomniane i od tego momentu, od amnestii, od waszego oczyszczenia, wszyscy startujecie z czystej karty. Zapominamy, nie wracamy się. Jeżeli jednak skłamiesz, nie dopowiesz, nie powiesz, że brałeś udział w jakiejś aferze, to dostajesz wyrok jak za recydywę, czyli razy dwa. Jeżeli cię złapiemy, bo wróciłeś do procederu od punktu startu, to twój wyrok jest razy trzy. Od razu zapisujemy w ustawie, że nie, że grozi ci tam od trzech miesięcy do ośmiu lat, tylko od razu grozi ci osiem, od ośmiu lat do piętnastu lat. A jak cię złapiemy po tej amnestii, to grozi ci dożywocie. I koniec dyskusji. Oczywiście kary możemy sobie łagodzić, no bo jednak łapówkarstwo jest trochę niższą karą niż morderstwo, ale dajemy wysokie kary, żeby były odstraszające, żeby było wiadomo, o co chodzi. I w tym momencie zaczynamy z pole position, czyli wszyscy startują od zera. Co to nam daje? Daje nam to to, że wszyscy ci ludzie przestają mieć bagaż, że ktoś wie o ich przekrętach, ale jest to tajemnica, że ktoś ich wykorzystuje. Wszyscy startują od zerowej. Nie muszą się martwić, że pani Jagoda dorabiała na mieszkanie, bo po prostu zgłosiła tą kasę, że było to pięćdziesiąt tysięcy euro, tak, zarobiła na tym mieszkaniu, mieszkanie ma legalne, nikt już po to nie wróci, ważne, że się przyznała. A co my robimy z tą wiedzą? Przede wszystkim powołujemy zespół śledczy ze wszystkich służb. I ten zespół śledczy będzie czytał te wszystkie tajne oświadczenia, ale w pierwszej kolejności ma zanonimizować wszystkie dane na tych oświadczeniach, żeby dane osobowe były zlikwidowane i nikt nie mógł połączyć, kto był skąd. Te dokumenty zanonimizowane trafiają do naukowców, do dziennikarzy śledczych, publikowane są społeczeństwu, żeby każdy mógł sobie poczytać, jak ten proceder wyglądał, jak oni się spotykali, jak to, że pan Waldemar był, miał kochankę panią Jagodę, to blokował wszystkie raporty negatywne na jej temat, tak? Ona wtedy kroiła sobie na wizach pieniądze, tak? A pan Waldemar brał w łapę za przetargi. Jak pan Czesio zarabiał sobie na tych wizach, bo szantażował panią Jagodę, bo miał jej zdjęcia z, z klubu dla dorosłych z Monachium. I tak dalej, i tak dalej. Całe bagienko odpada. Dyrektor na stanowisku, który awansował, był szantażowany, bo ktoś wiedział, że on zrobił komuś świństwo i awansował przez świństwo. Po prostu spowodował, powiedział prezesowi jakieś głupoty, których nie dało się potwierdzić, powołał się na swoje znajomości w służbach, no i tak prezes nie lubiał tych, co kablują, więc zwolnił Bogoducha winnego człowieka, a to był taki diabełek i tak naprawdę to było ogromne świństwo. No ale była amnestia, to odwołaliśmy. Natomiast publikacja tego wszystkiego jest po to, żeby ludzie wiedzieli, jak ten mechanizm wyglądał. W ten sposób nie tylko oczyści się naród z tego wszystkiego, ale będziemy wiedzieć, jak to wygląda. Nikt już nie będzie tolerował romansu naczelnika pana Waldemara z panią Jagodą z kancelarii, bo będzie widział wyraźnie, jakie to są zagrożenia. Więc automatycznie presja społeczna będzie na to, żeby takich ludzi wywalać. Koniec z takimi rzeczami.
Będzie opisane całe mechanizmy, jak brali w łapę, co też przyda się C B A, innym organizacjom, policji, wszystkim innym, bo jak wiemy, jak proceder wyglądał od środka, to nie domyślamy się, ludzie kłamią, ludzie obniżają. Oni po prostu napisali, jak było naprawdę. Będziemy dokładnie wiedzieć, jak to wyglądało, kto kiedy wyjeżdżał, jak brał te pieniądze, jak szantażowali, jak się umawiali, w jaki sposób sobie to dawali, jak firmy organizowały pieniądze na to, jak one to hachmęciły, żeby księgowość się zgadzała, no przecież skądś te pieniądze brali, tak? Więc wszędzie te łapówki groziły. A zespół śledczy będzie sobie cicho siedział, czytał wszystkie te oskarżenia i sprawdzał, czy wszyscy tam wypłynęli. Czy pan Jan Kowalski, który był naczelnikiem wydziału, dowiedzą się, że pani Jagoda napisała, że brał w łapę i czy pan Jan Kowalski też to napisał, no i ci dochodzący śledczy będą ich ścigać, ale jeżeli dorwą ich, no to wtedy razy dwa. Jeżeli po tej amnestii ci sami ludzie, którzy złożyli te, wrócą do procederu, to razy trzy. No to są kary odstraszające. Jeżeli za łapówkarstwo, nie wiem, mogę iść maksymalnie za osiem, a potem mogę mieć wyrok szesnaście, a nawet dwadzieścia cztery, no to jest się czego bać i wtedy ten proceder się skończy, a my wrócimy do normalności. Pomysłów na rozwiązanie może być wiele. Ważne, żeby wreszcie rozwiązać ten węzeł gordyjski, żeby wszystkim pozwolić wyjść, bo inaczej nigdy do tego nie dojdziemy, kto co zrobił. Trudno, były błędy, były wypaczenia, wybaczamy, oczyszczamy i pozwalamy pracować dalej. Ci ludzie wtedy nie będą bali się przyznać, powiedzą wszystko jak było, będzie tajność tych protokołów, będzie wszystko zapewnione. To jest jedyny sposób oczyszczenia państwa i inaczej się po prostu nie da. Jeśli ma ktoś lepsze pomysły, podzielcie się w komentarzu.